Dzień dobry Państwu. Myślę, że te osoby, które dotarły na godzinę dziewiątą, powinny zostać nagrodzone tym, że zaczniemy wcześniej, a te, które się czy punktualnie prawie, a te osoby, które się spóźnią, będą stratne. W związku z tym ja mam ogromną przyjemność powitać Państwa. Moje nazwisko Grodzicki i mam przyjemność tutaj reprezentować chwilowo magnificencję rektora. Przede wszystkim chciałem podziękować za to, że przyjęli Państwo nasze zaproszenie na piątą już jubileuszową, można powiedzieć, to sześciuset sześćdziesięciu paru lat jeszcze nam trochę brakuje, ale jest nadzieja, że ta konferencja rzeczywiście stanie się, no co najmniej do takiego jubileuszu dojdziemy jak uniwersytet. Proszę Państwa, mam ogromną przyjemność powitać magnificencję rektora, pana profesora Wojciecha Nowaka, który jest pomysłodawcą, twórcą, inicjatorem tej konferencji. Pan profesor za chwilę zabierze głos i powita jeszcze Państwa osobiście, natomiast mnie przypadł w udziale zaszczyt powitania wszystkich Państwa. W szczególności chciałem powitać przedstawicieli władz miasta, panią prezydent, pana, panią pełnomocnik aktualnie prezydenta miasta Krakowa do spraw polityki senioralnej, panią Annę Okońską-Walkowicz. Witamy serdecznie. Witam przedstawicieli różnych organizacji, które tutaj były zainteresowane i dotarły na tę konferencję, uniwersyteckich podmiotów leczniczych, podmiotów leczniczych współpracujących, tych szczególnie szpitali zrzeszonych w Uniwersyteckiej Sieci Szpitali Szkolących. Mam ogromną przyjemność podziękować wykładowcom za to, że przyjęli zaproszenie i tutaj do udziału w tej konferencji za chwilę wezmą udział czynny. Proszę Państwa, patronat honorowy tej, tej konferencji obok magnificencji rektora udzieliła również Towarzystwo Przyjaciół Chorych Hospicjum imienia Świętego Łazarza w Krakowie i pani prezes doktor Jolanta Stokłosa. Witamy serdecznie i Medyczne Centrum Kształcenia Podyplomowego. Jak Państwo widzą, nasza konferencja się rozwija. Ten plan na dzień dzisiejszy jest dość intensywny, bo mamy, do, mamy do, praktycznie do wieczora dzisiaj zajęcia. Zaczniemy za moment od takiej sesji, od wykładu inauguracyjnego, później na temat opieki hospicyjnej i patrząc na ten program dalej będą również sprawy szalenie ważne, jakim są aspekty prawne. No i pytanie, jakie są wyzwania, czy, czy mamy szansę na to, żeby rzeczywiście wolontariat zafunkcjonował jeszcze lepiej w stosunku do tego, jak już dzisiaj działa. Natomiast na zakończenie y, dwugodzinne warsztaty Raz, dwa, trzy, sześć rodzajów warsztatów, a więc będzie można już indywidualnie się szkolić. Jeżeli Państwo pozwolą, to ja w tej chwili poproszę magnificencję rektora o zabranie głosu, a potem będę prosił panią doktor Jolantę Stokłosę. Magnificencja, bardzo proszę.